O, taki grillek gdzieś na wczasach. Nie ma jak to grill koło cmentarza. O, można sobie usiąść. Kiełbaski się tam prypcą. Jakiś tam browarek bezalkoholowy. zero zero alko, jakby nie było, by się ktoś pytał. Jak najbardziej. Miejscowa jest jaka jest. Tam kilka ludzi stoi, nie ma problemu. No i taka spóźniowa, spóźniona majóweczka. O! Ciężko było rozpalić, ale się udało. To oczywiście kamienie są, żeby się nie spaliło nic w razie czego. No, mi się wydaje, że to będzie tyle. Kiełbaski będą szybko się smażyły, bo to jest bardzo nisko od węgla, także tak to może wyglądać wszyściutko. Przewrócimy i będzie elegancko. No, także pozdrawiam.